Więc jeżeli zrobiliśmy 4 pierwsze kroki, czyli zrozumieliśmy, co jest celem organizacji, zdefiniowaliśmy, co jest ograniczenie, określiliśmy, ile tracimy pieniędzy w związku z tym, że to ograniczenie tolerujemy. Odpowiedzieliśmy na pytanie, jak wygospodarować czas, żeby dokonać radykalnej, sensownej, istotnej zmiany. Wtedy przychodzi czas na koncentrację. Czyli to, co Goldratt, czyli twórca TOC, kiedyś określił jako esencję TOC. Fokus, czyli koncentrowanie się na tym, co jest istotne w organizacji. I przez koncentrowanie rozumiemy zarówno robienie tego, co należy robić, jak i nie robienie tego, czego nie należy robić. I tu, niezależnie od stosowanych mechanizmów, jeżeli Państwo postrzegają swoją ideę jako takie patrzenie na firmę jako całość, to te 5 etapów, o których w tej chwili powiedziałem, warto stosować. I niezależnie, czy Państwo pójdą w kierunku różnych innych metod usprawniania, jak chodzi już w tym obszarze koncentracji, ale esencja jest taka, żeby rzeczywiście dojść do tego momentu, kiedy wiem, czym się zajmuję, wiem, dlaczego się tym zajmuję, wiem, o jakie pieniądze gram, mam na to czas i wtedy rzeczywiście już metodologia i narzędzia są wtórne. Niemniej jednak, jeżeli chcę się koncentrować, to tu nasza konsekwencja jest kluczowa, czyli nasza umiejętność do tego, żeby zająć się pewnym obszarem i odmówić, powiedzieć nie, nie będę zajmował się niczym innym. Czyli jak ktoś inny przyjdzie z innego obszaru, z innym fajnym projektem, to nie zajmę się nim. To znaczy, że jak pracownik będzie miał swój palący, nagły temat, ale on nie jest strategicznie ważny dla firmy, to powiem mu, wiesz co, zajmiemy się tym, ale niekoniecznie dzisiaj. To znaczy, że za każdym razem, jak przyjdzie, nie wiem, jakiś dostawca, który powie, mam super propozycję dla ciebie, będziemy tacy konsekwentni, niezłomni w naszych postanowieniach. I nie będziemy cieszyć się tym, że nam oferuje 3% dodatkowej zniżki, tylko skupimy się na tym, co jest istotne dla naszego biznesu. Więc koncentracja, koncentracja, jeszcze raz koncentracja. I jeżeli z jakiegoś powodu macie Państwo poczucie, że nie zawsze jesteście w pełni konsekwentni, albo brakuje Państwu takiej sumienności, wytrwałości w postanowieniach, to koncentracja to jest ten brakujący element, do którego bardzo, bardzo mocno zachęcam. Pytanie, czy Państwo są tak skoncentrowani na swoich ograniczeniach i na swoich wyzwaniach, jak powinniście być?